Dzień dobry, dzień dobry. Po jednodniowej przerwie zapraszam Was na wyścig Strzały Brabancką. Jest to jeden z tych wiosennych wyścigów, które cyklicznie odbywają się co roku. Natomiast jest to wyścig jeszcze nie zaliczany do cyklu UCI Pro Tour, ale jest w UCI Pro Series. Jeden z również uznanych przez wielu zawodników wyścigów i część z nich oczywiście wykorzystuje go jako przygotowanie do pozostałych trzech klasyków, a więc Strzały Flamandzkiej, a więc oprócz Flèche Wallonne Amstel Gold Race, no i oczywiście Liège, Bastogne, Liège, ale o tym to też już doskonale wiecie. Spokojnie będziemy zaczynali początek. Zobaczymy, jak siły się ułożą. Moi kolarze nie są jakoś specjalnie faworytami do zwycięstwa. Niech tam zawiąże się większa ucieczka i zobaczymy, jak się potoczy wyścig dalej. A w rzeczywistości wyścig wygrał Benoît Cosnefroy, Francuz z zespołu Decathlon AG2R. Przyjechali w grupie sześciu osób, no siódmego Holendra nie liczę, ponieważ już miał 10 sekund straty. I z grupy z Dylanem Tenslem, z Timem Wellensem, z Josephem Blackmorem, który szaleje teraz na wyścigu Tour de l`Avenir, Quintinem Hermansem. Właśnie najszybszy był Benoît Cosnefroy. A czy coś więcej o tym wyścigu? To wygrywali go tacy zawodnicy jak Thomas Pidcock, Julien Alaphilippe, Mathieu van der Poel, Tim Wellens z obecnych jeżdżących, a w przeszłości Johan Museeuw, Oscar Freire, Philippe Gilbert, Michael Boogerd, których też przecież doskonale znacie jeszcze z ostatniego dwudziestolecia w zawodowym peletonie. Z innych wiadomości, zanim przejdziemy do największego turu, o którym oczywiście też powiem kilka słów, ponieważ wczorajszy etap czwartkowy to było duże zaskoczenie, coś się stało w peletonie.
No oficjalnie wiadomo, że taki był plan, ale chyba nie aż taki. A więc może od tego zacznę, iż u Czechów rozpoczął się wyścig West Bohemia Tour. Nie widziałem, aby odbyły się wcześniej jego jakieś edycje. Natomiast chciałbym na niego zwrócić uwagę, ponieważ sobotni etap, a więc dopiero jutrzejszy, będzie tam wjazd po ściance 8,7 km, 6,3 na szczyt Żury, 1140 metrów, a jeszcze wcześniej na Zamecki Wierch. Stamtąd będą jechać drogami, pewnie gdzieś między górami, bo nie znam, przyznam szczerze, Czech od strony drogowej. I czeka ich zjazd no prawie 30-kilometrowy później do samej mety, od Nowej Horki aż po miejscowość Klatowy, z której jest zarówno start, jak i meta. Z innych wyścigów odbywa się również wyścig ku pamięci Bitwy Warszawskiej. Mieliśmy już pierwszy etap. Wczoraj mieliśmy zarówno jazdę na czas, jak i etap z Płońska do Płońska, który wygrał Holender Lars Rofer z teamu Diftar Continental. Natomiast drugie i trzecie zajęli Polacy Bartłomiej Proć i Norbert Banaszek. I tym samym Norbert Banaszek został liderem wyścigu. Przed nami jeszcze dwa etapy, z Ciechanowa do Ciechanowa i z Mławy do Mławy. A więc dziś i jutro. Oprócz tego mamy również wyścig pod sponsorem Lidla Deutschland Tour. Wyścig pięcioetapowy do niedzieli. Pięcioetapowy, ponieważ prolog liczę jako etap, a więc mieliśmy w środę prolog, który wygrał, uwaga, sprinter Jonathan Milan przed Madsem Petersenem. Chciałbym zobaczyć minę Madsa Petersena po tym prologu. Po czym wczoraj był etap ze Schweinfurtu do Heilbronn i tutaj również wygrał Jonathan Milan przed Jordi Meeusem i Maxem Kanterem. Tym samym jest Jonathan liderem i ma przewagę 10 sekund w klasyfikacji generalnej. No i oczywiście Jonathan Milan jest jakby kolarzem sponsora, tak? Bo Lidl Trek, a Lidl sponsoruje cały wyścig. Na Tour de l`Avenir mieliśmy etap trzeci i czwarty. W środę mieliśmy ten etap trzeci, gdzie tylko było 70 km, ale przewyższeń było ponad 2000 metrów. Mieli do pokonania kolarze i tam zwyciężył Anglik Joseph Blackmore z przewagą 3 sekund nad Belgiem Jarno Widarem i 5 nad Pablo Torresem. Tym samym przedwczoraj był liderem, natomiast wczoraj odbył się etap czwarty, również górzysty, z też podjazdem finałowym, ale już dużo dłuższy. I tutaj Joseph Blackmore na etapie stracił do 18-letniego Hiszpana, tego Pablo Torresa, który ma kontrakt podpisany z drużyną UAE jako junior, już minutę 26 sekund. Cały etap wygrał właśnie Pablo Torres, zostawiając wczoraj wszystkich w tyle. Drugi był Darren van Bekkum z Holandii, a trzeci Jarno Widar, który dzień wcześniej również był drugi. Natomiast to już były straty 40 i prawie 50 sekundowe. Tym samym ten bardzo młody Hiszpan Pablo Torres ma przewagę 31 sekund nad Jarno Widarem i już minutę i 3 sekundy nad Josephem Blackmorem. Jestem bardzo ciekaw, jak ten wyścig będzie dalej się układał. Czy aż ma taką regenerację młody Hiszpan, by dzisiaj podołać podjazdowi na Col du Mont Cenis, bo to jest prawie 10 km, 7%, a później 1/3 wyścigu od 70 km do 96, no to jest prawie 30 km mają w dół, no i później już też lekko, płasko, lekko w dół do samej mety w Kondowe. Naprawdę jestem ciekaw, jak to się ułoży w dniu jutrzejszym. No i przechodzimy już do Vuelty Espanii. A tutaj co? A na Vuelcie mieliśmy etap środowy, gdzie bardzo miło zaskoczyła mnie postawa Pawła Bittnera, gdzie, nie wiem, o krawędź opony dosłownie tak, nie wiem, o włos wyprzedził Wouta van Aerta na mecie, tym samym zaskakując chyba wszystkich. Trzeci był dopiero Kaden Groves.
zespołu Alpecin, także Paweł Bittner był bardzo szczęśliwy z teamu DSM po tym etapie i bardzo mu gratuluję tego zwycięstwa. Natomiast wczoraj mieliśmy już etap Jerez de la Frontera Yanquera. No i tutaj, jak wiecie, w sumie nie było aż takich strasznych górek. Ten finałowy podjazd też nie był jakiś straszny, ale uciekła 13-osobowa ucieczka, którą w końcu peleton puścił. Później na przedprzedostatniej górze to się porwało, 5 kolarzy odjechało z przodu, w końcu zostało dwóch, czyli właśnie Ben O'Connor jechał z jeszcze jednym, chyba z Marco Frigo albo z Florianem Lipowitzem, przepraszam was, jeżeli, bo nie jestem pewien, który był który. Po czym na ostatnim podjeździe po prostu odjechał i jechał w takim tempie jak peleton, który i go gonił, i nie gonił. Nawet komentatorzy tutaj nie byli pewni. Bardzo tutaj popieram słowa Adama Probosza, iż no dziwnie taki etap przebiega, tak, gdy oddajemy z jednej strony lidera, ale z drugiej strony jest to etap szósty, który w zeszłym roku pokazał przyszłego lidera, jak się potem okazało. Tu nagle odjeżdża Ben O'Connor, który dobrze radzi sobie w górach. Ma po tym etapie olbrzymią przewagę nad Primożem Rogliczem, to są 4 minuty 51 sekund i 4 minuty 59 nad Joao Almeidą. No, jestem bardzo ciekaw, że pozwolili tak odjechać groźnemu de facto kolarzowi i bardzo dobrze jeżdżącemu w górach. W każdym razie na mecie Ben O'Connor przyjechał na ostatnim podjeździe 4 minuty 33 sekundy przed drugim Marco Frigo z Israel Premier Tech i 5 minut 12 sekund nad Florianem Lipowitzem. Peleton wpadł na metę 6 minut 31 sekund po Benie O'Connorze. Także bardzo, bardzo ciekawie. A dzisiaj? A dzisiaj mamy etap z Kordoby do Kordoby i to może być ciekawie. Już mówię dlaczego. Ponieważ mamy na 26 km do mety szczyt podjazdu Alto del 14%. Wiem, świetna nazwa. A później praktycznie do mety zjazd. Także po zjeździe będzie jeszcze 10 km takiego wypuszczenia, ale mogą się dziać takie rzeczy jak wczoraj, gdzie kolarze podczas zjazdu właśnie się wywracali.
Co do samego podjazdu, tak naprawdę między szóstym a szóstym, siódmym, ósmym, no 3 kilometry takie są do dziewiątego, gdzie jest 8, później jest stromizna 12%, 9%, później jest wypłaszczenie, później jeszcze 4%, 1% i tak wygląda ten podjazd na te przed 35 kilometrów przed metą. Zobaczymy. Jeżeli ktoś chce jeszcze walczyć o zwycięstwo w tym wyścigu, no to będzie się musiał rwać peleton, będą musiały być ataki i zobaczymy, co z tego wyniknie. Chyba że kolarze czekają już wtedy tylko nawet no na sobotę też, bo też mamy później ściankę na metę w Cazorli, 5 km 7%, ale to niedzielny etap jakby będzie wieńczył te pierwszy ponad tydzień, gdyż będzie przewyższenie 4400 metrów, jeżeli dobrze pokazuje tutaj strona. To jest jakimś troszkę istnym wariactwem, bo mamy tam Puerto El Purche, znacie, Alto de Hazalanas, tam też się kończyły etapy i to pierwszy, i to dwukrotnie na Alto de Hazalanas i później zjazd do Granady. Niedzielny etap to będzie kolejne na 100% widowisko, jeśli chodzi o hiszpańską Vueltę. Także dzisiaj dużo informacji, dużo się dzieje na kolarskich szosach. Dobrze w sumie, ponieważ w ten sposób więcej kolarzy ma też możliwość wystartowania, tak? Mamy Polaków, którzy startują w wyścigach z mniejszymi sukcesami, ponieważ w Tour de l`Avenir jednak pan Mateusz jedzie troszkę gorzej, niż bym przypuszczał. A tymczasem, widząc, że tu się nic specjalnego nie dzieje, spróbuję przyjechać może większą grupką na metę. Także zapraszam Was do wysłuchania i obejrzenia ostatnich 10 km za moment. No i z całego tego cyrku, ponieważ jakieś ciągłe ataki, podjazdy, tak wymęczyłem ich jeżdżąc im na kole, iż finalnie puścił koło Pidcock z Retillier i Craigiem Andersenem. Tym samym jedziemy na maksa już do samej mety.
Politt, Morgado i Hirschi. I kto? I Hirschi, mimo że nie chciał jechać, mimo że nie jest w dyspozycji, wygrywa tym samym strzałem brabancką. Okej. Widzieliście, co się działo na wyścigu dookoła Katalonii. Nie mogłem zgubić Francuza Godona, a tu zgubiłem Rogliča, zgubiłem Pidcocka, Skjelmose, Keldermana. No, <laughs> śmiesznie trochę, naprawdę powiem wam, śmiesznie. Ale jest wygrana. Jest wygrana w wyścigu jednodniowym. Także szybciutko dojedziemy sobie do mety. W międzyczasie polecam obejrzeć bonus z darmowej gry Arena Breakout. Jest to również gra, która jest dopiero w wersji beta. Jest niby łatwiejsza od Tarkowa, ale jak wszyscy wiemy, odchodzimy od Tarkowa, zostawiając tą grę. Ja zapraszam, polecam grać z kimś, polecam grać na komsach, czy to na Discordzie, czy to na TeamSpeaku, ewentualnie trzymając literkę Y podczas gry, również włącza to mikrofon. Także powiem wam szczerze, latami, chyba kilkanaście lat, nie licząc GTA 5, nie grałem w tego typu strzelanki, a ta gra wciągnęła mnie naprawdę na długie, długie godziny obok Pro Cycling Managera i oczywiście Vuelta Espanii. <laughs> Także dzięki za dzisiaj. Tak wygląda podium i do usłyszenia jutro.